3, 2, 1, start. No dobrze, tu będzie 2 do potęgi 1 drugiej, bo jest jeden pierwiastek. Teraz razy. To będzie 2 do potęgi 1 druga razy 1 druga 1 czwarta razy ta dwójka, 3 pierwiastki, 1 druga razy 1 druga razy 1 druga 1 ósma, czyli 2 do 1 ósmej. Równa się i tu wspólny mianownik to będzie 8 ósmych, tu będą 4 ósmych, tu będą 2 ósmych, mamy 1, czyli to będzie 2 do 7 ósmych. Koniec. 27 sekund zajęło mi zrobienie takiego zadania, no z potrójnym pierwiastkiem można powiedzieć. Cześć, z tej strony Artur. Dzisiaj pokażę wam super, hiper, ekstra, mega trik, jak radzić sobie właśnie z takimi wielopiętrowymi pierwiastkami. Zapraszam.
A po co mi ta matma?
No dobrze, no to po kolei. Jeżeli macie sytuację, że macie jakiś pierwiastek, załóżmy n-tego stopnia, tu mamy jakiś n-ty stopień z pierwiastka również, załóżmy jakiegoś k stopnia, o. No i dorzućmy jeszcze trzeci pierwiastek, można jeszcze czwarty, piąty, ile tam chcecie tych pierwiastków pod pierwiastkami, natomiast żebyście zasadę rzeczywiście poznali. Załóżmy, że dorzucimy tu jeszcze jeden pierwiastek, niech tu będzie jeszcze pierwiastek jakiegoś, no literka, no NK, no to niech będzie, nie wiem, Z, no, bo czemu nie? Z jakiejś liczby A, to zauważcie, że tak naprawdę wiedząc o tym, że pierwiastkowanie to jest inaczej potęgowanie, tylko jeden przez stopień pierwiastka trzeba zrobić, to my możemy naprawdę na to spojrzeć w taki dość cwany sposób, czyli każdy z tych pierwiastków możemy sobie zamienić w takiej sytuacji na potęgę, czyli ten pierwiastek n-tego stopnia możemy sobie zamienić, że to jest po prostu nawias do potęgi 1 przez stopień pierwiastka, czyli 1 przez n. Tak samo z tym zielonym pierwiastkiem możemy zrobić, że to jest nawias do potęgi 1 przez stopień pierwiastka, czyli 1 przez k. No i ten niebieski, jasny, no to też będzie nawias, albo w sumie nawet nie nawias, to po prostu będzie 1 przez z, można powiedzieć, i ta liczba a to tutaj zostanie. O, ok. I teraz pamiętając, jakie są zasady potęgowania, bo tu mamy nic innego jak potęgę do potęgi, jeszcze raz do potęgi oczywiście, no to wiemy, że wymnażamy wtedy ze sobą wykładniki. Czyli w gruncie rzeczy dostaniemy tutaj liczbę a do potęgi, no i co? No to będzie 1 przez z razy 1 przez k, o, i razy 1 przez n. O, no to teraz jak wykonamy to mnożenie, to dostaniemy nic innego jak po prostu liczbę a do potęgi, no po prostu 1 przez mnożenie wszystkich stopni pierwiastków, no pod którymi chowała się ta liczba a. Czyli my tu mamy n, n, k, z, tak? Czyli ogólnie możecie zapamiętać, że jeżeli macie ileś tam tych pierwiastków, to od razu możecie to zapisać jako liczba a do potęgi 1 przez mnożenie stopni pierwiastków.
No dobra, no to zostawmy to sobie tu na warsztacie, kilka przykładów wam pokażę, bo tu jeszcze kilka innych rzeczy trzeba by wam chyba powiedzieć. Dobra, to weźmy sobie taki przykład, czyli na przykład jak macie po prostu pierwiastek, załóżmy piątego stopnia, z pierwiastka trzeciego stopnia, z pierwiastka z 3, my możemy spojrzeć na to, że to jest 3 do potęgi, teraz jakiej? Tu jest piąty stopień, czyli tu będzie 5, tu mamy trzeci stopień, czyli jeszcze razy 3, no i tu w domyśle jest oczywiście drugi stopień, czyli razy 2, tylko to będzie 1 przez to mnożenie, czyli ogólnie dostaniemy 3 do potęgi 5 razy 2, 10 razy 3, 30, czyli tu będzie 3 do 1 30. W ten sposób to możemy wykorzystywać właśnie. Jeszcze jakiś przykład, no to możemy mieć pierwiastek, no co, z pierwiastka z siódmego stopnia, załóżmy z pierwiastka z piątego stopnia, z pierwiastka z 2. O, takie coś byśmy sobie zrobili. Czyli to będzie 2 do potęgi jakiej? No i tu w domyśle jest dwójka, czyli mamy dwójkę, tu jest siódemka, czyli razy 7, tu mamy piątkę, no to piątka razy 5 i tu jeszcze mamy pierwiastek, no kolor, tu mamy oczywiście w domyśle dwójkę, czyli razy 2 i tyle, że to będzie 1 przez mnożenie tych właśnie naszych stopni pierwiastka, czyli ogólnie tu dostaniemy 2 do potęgi, no i tak, 2 razy 5, 10 razy 2, 20 razy 7, 140, no to niezła potęga, 1 140 w potędze dwójki. W ten sposób to robimy. Mamy na przykład taki przykład, masło maślane, że mamy x pierwiastek z x razy pierwiastek z x razy pierwiastek z x. O, takie cudo tu mamy. I my mamy, załóżmy, coś z tym zrobić, no załóżmy, mamy to zapisać za pomocą potęgi po prostu, czy x do potęgi. Teraz ja wiem od razu, że tu można rzeczywiście zastosować tą własność, natomiast patrząc na to w taki sposób, że no może ja tutaj to kolorami poprawię, czyli to będzie nasz pierwszy pierwiastek, o, to będzie nasz drugi pierwiastek na niebiesko i nasz trzeci pierwiastek niech będzie na zielono, o. No i ten pierwszy x to wiadomo. Natomiast ponieważ wiemy, że pierwiastek dowolnego stopnia można rozbić na mnożenie dwóch pierwiastków po prostu, o, to co już mówiliśmy sobie wcześniej, a my tu nic innego nie mamy, jak to jest x razy ten pierwiastek, pod pierwiastkiem jest x razy kolejny pierwiastek i tak dalej. Więc my możemy spojrzeć na to w taki sposób, że ten żółty pierwiastek to sobie rozbijamy, że to jest mnożenie z tego, mnożenie z tego i mnożenie z tego. Tak można by było na to spojrzeć. Czyli my możemy spojrzeć, tu mamy pierwiastek z x razy, no i to też będzie jeszcze, tu będą jeszcze dwa pierwiastki, tak? Dlaczego dwa? No bo to będzie pod pierwiastkiem żółtym, to będzie pod żółtym pierwiastkiem i to będzie pod żółtym pierwiastkiem, tu wszędzie jest mnożenie. Tylko że tutaj już się pojawi pierwiastek jeszcze jeden, czyli tu jeszcze się pojawi pierwiastek niebieski, mówimy o tym fragmencie, tak? A na koniec to jeszcze jest niebieski pierwiastek i jeszcze jest zielony pierwiastek. O, w ten sposób możemy na to spojrzeć. A jeżeli tak, to rzeczywiście teraz, zamieniając te nasze czynniki, które mają kilka pierwiastków po prostu pod sobą, możemy to z tej zależności tak naprawdę szybciej opanować, a nawet czasami Nie rozpisujemy tego w ten sposób, tylko się zastanawiamy, tylko po prostu jak mamy jakąś liczbę, no to mnożymy stopnie pierwiastków, pod którymi się ta dana liczba znajduje. Czyli no zróbmy tutaj jeszcze najpierw tak, czyli co? No tu mamy x do pierwszej, tu jest x do 1 drugiej, to nie ma problemu, natomiast teraz tak, tu będzie, no tu mamy drugi stopień i tu też mamy drugi, mnożymy stopnie, to będzie 4, czyli 1 czwarta, tu się pojawi 1 czwarta razy x. I tu mamy drugi stopień, drugi stopień, drugi stopień. Mnożymy 2 razy 2 razy 2 to będzie 8, czyli 1 ósma. No i tu oczywiście już tam deser w tym wszystkim trzeba dodać te wykładniki do siebie. To teraz tak na szybko, żeby rzeczywiście bez tego całego rozpisywania jeszcze jakiś przykład wam pokażę, jak zrobić. Dobrze, to załóżmy, że mamy taki przykład. Mamy pierwiastek, załóżmy piątego stopnia z 2 razy pierwiastek trzeciego stopnia z 2. O, tu będzie razy, załóżmy pierwiastek, no zwykły, załóżmy ósmego stopnia z 2. O, takie coś mamy, chcemy to jakoś szybko policzyć. Równa się, równa się. Dobra, no to zaczynamy od pierwszej dwójki. Pierwsza dwójka, ona jest tylko pod tym jednym pierwiastkiem piątego stopnia, czyli ona będzie do 1 piątej koniec. Lecimy kolejną dwójkę. Ta dwójka tutaj, czyli razy 2, po pierwsze jest pod pierwiastkiem trzeciego stopnia, czyli 3, ale jeszcze również jest pod tym pierwiastkiem piątego stopnia, więc te stopnie ze sobą mnożymy. 3 razy 5 da nam 15, czyli ta dwójka będzie do 1 piętnastej. Cyk. No i jeszcze mamy jedną dwójkę, czyli razy 2 mówię o tej dwójce. Ta dwójka jest pod tym pierwiastkiem ósmego stopnia, czyli mamy 8. Pod tym pierwiastkiem trzeciego stopnia, czyli jeszcze razy 3. 8 razy 3 to już będzie 24. No i jeszcze jest pod tym pierwiastkiem, jakby nie patrzeć, bo mamy 3 kreski, można powiedzieć tutaj. No to może inaczej to pomnożymy, 5 razy 8 będzie łatwiej 40 i 40 razy 3 to będzie 120, czyli ogólnie będzie 1 120, czyli do 1 120. O, no i tutaj to jeszcze oczywiście trzeba po prostu sobie zrobić no, wspólną mianownik i tak dalej. No na szybko to sobie zróbmy. To będzie 2 do potęgi, wspólny mianownik, no to chyba coś czuję, że co? Że to będzie 120 po prostu, oczywiście. No to tutaj będzie piątek, ile się w 120 zmieści? 24, czyli tu mamy 24. 15 ile się zmieści? Tyle co 30, tylko dwa razy więcej, czyli to by było 30, były 4, no to 15 będzie 8, czyli dodać 8. No i dodać 1, czyli tu będzie 2 do potęgi 32, 33, 33, 120. O, no to to się chyba skróci nawet w takim razie na 3, czyli to będzie 2 do 11 40. O. Takie coś nam tutaj wyszło, bęk. Mam nadzieję, że materiał się Wam spodobał. Myślę, że w sam raz na pierwszą klasę szkoły średniej, czy też liceum, właśnie żeby rzeczywiście takie trudniejsze pierwiastki w miarę szybko sobie z nimi radzić. Dla tych, którzy dotrwali do końca, niech napiszą w komentarzu, jakie będzie rozwiązanie. No oczywiście w postaci potęgi takich pierwiastków. Nie będzie pierwiastek 10 stopnia z 5, pierwiastków 5 stopnia z 5, pierwiastków trzeciego stopnia z Pierwiastka z 5. O, ile to jest równe jako 5 do jakiejś potęgi. Jeżeli materiał się podobał, to będę wdzięczny za wszelkie łapki w górę, komentarze oraz subskrypcje. Miłego dnia życzę i do usłyszenia.
A po co mi ta matma?